Dzień dobry, moi drodzy, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jeżeli chodzi o, moi drodzy, o dzień jutrzejszy, to jutro może by, mogę się nie wyrobić ze zwykłymi odcinkami, a mianowicie ze Stellarisem i z Total War Warhammer trzy. Ale nie martwcie się, bo, ponieważ przygotowałem sobie, jakby to powiedzieć, alternatywne, luźne granie, ponieważ luźne granie jest odpowiednie właśnie na takie dni, kiedy się nie wyrabiam, kiedy coś mi wypada i tak dalej. A jutro tak się składa, że po południu mam sporo załatwień, więc jeżeli już cokolwiek będzie z takich normalnych serii, to będzie to Stellaris, ponieważ on mniej waży po nagraniu i szybciej się przetwarza, więc jest większe prawdopodobieństwo, że jutro się pojawi. Poza tym jutro będą trzy odcinki takiego, takich typowo gier rekreacyjnych, typ, czyli Chicken Invaders, które już widzicie tutaj przesłane. I moi drodzy, wypadałoby też spojrzeć nieco wstecz na ostatni tydzień, a mianowicie w ostatnim tygodniu wróciłem sobie, moi drodzy, do nadawania. I co, moi drodzy, i, i, coś, i co się okazało? Ja spodziewałem się, że będzie to odebrane raczej średnio, raczej chłodnawo, raczej, moi drodzy, nie spodziewałem się <clears throat> nie spodziewałem się aż tylu wyświetleń i aż tylu subskrypcji, spodziewałem się maksimum trzech, czterech subów, a nie dziewięciu. Spodziewałem się maksimum stu pięćdziesięciu, może dwustu wyświetleń, a nie dziewięciuset siedemdziesięciu trzech, a na pewno nie spodziewałem się tak zacnego czasu oglądania w godzinach. Zwłaszcza że, moi drodzy, wybrałem sobie na takie projekty początkowo startowe takie gry nie do końca, rzekłbym, popularne. A mianowicie wybrałem sobie dwie strategie. Total War Warhammer trzy i, moi drodzy, Stellaris. I co mnie jeszcze bardziej zaskoczyło, to to, że Stellaris okazał się być bardziej popularny, moi drodzy, od Total War Warhammer trzy. To oznacza, moi drodzy, to jest taka widoczna sugestia dla mnie, że być może w tego Stellarisa warto pójść w kolejnych seriach. Oczywiście po serii ludzkości będzie chwila przerwy, może to nawet będzie gdzie dłuższa chwila związana, moi drodzy, z tym, że i być może na miejsce, że najprawdopodobniej na miejsce Stellarisa wskoczy jakiś R P G. I Stellaris będzie musiał sobie grzecznie zaczekać, aż przejdą serie Warhammerowe. Jedna z Kataju, druga w przyszłości najprawdopodobniej z Krasnoludów Chaosu. Więc, ale to jest w sumie dobre, ponieważ będziemy mieli, moi drodzy, okazję poczekać, aż twórcy gry dopracują dopracują Stellaris w kontekście takich łatek poprawiających spolszczenie, ponieważ tutaj są ewidentne programistyczne bugi w opisach tych nowych perków, w opisach nowych kur-, kurcze, moi dr-, kurczaczki, moi drodzy, w opisach, w opisach nowych, w opisach, w opisach nowych rzeczy, więc mam nadzieję, że tutaj doczekam się jakiejś zacnej łatki i że to będzie elegancko wyszlifowane. Albo to jest coś po, po mojej, po mojej stronie, nie wiem, jakiś błąd launchera, coś, cokolwiek, whatever. W każdym razie zdziw-, zdziwiony byłem, że Stellaris został ciepło przyjęty, ty, ty więc będziemy serię z ludzkości ciągnąć, być może nawet aż do wojny w niebiosach, czyli do przebudzenia upadłych imperiów. O ile upadłe imperia zdążą się przebudzić, bo ja mam zwyczaj, jak dojdę do ko-, do dużej siły flot, to cisnąć upadłe imperia, więc, moi drodzy, być może upadłe imperia będą pociśnięte. Nie wiem. W każdym razie jutro, oczy-, jutro na pewno, no, na pewno dostaniecie te trzy rzeczy. Stellarisa dziewią-, dziewiąty odcinek, nie wiem, czy dostaniecie, na pewno nie tak długi jak dzisiaj, bo dzisiaj wyszedł mi dość długi i dość ciekawy w sumie. A natomiast jeżeli chodzi o rzeczy takie bardziej ogól-, ogólne, pozostałe ogłoszenia, to tutaj zachęcam, moi drodzy, do wypełnienia. Zaraz, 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 zaraz wam pokażę. A, i, d, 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 mam tutaj ankieta Elden Ring Dragon Age Origins. Pod tym filmikiem mam w komentarzu link do ankietki. Zachęcam was do wypełnienia, żebyście mi pomogli wybrać, co na stream, a co na, moi drodzy, ten, y, regularną serię. No i jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o same streamy, to najbliższego streama możecie oczekiwać w sobotę, w piątek, w piątek nie dam rady ogarnąć streama, ponieważ będę po całym tygodniu zbyt zmęczony, zbyt wyczerpany, ponieważ w tym tygodniu piątek mam akurat roboczy, więc yy, oczekujcie w piątek zwykłych odcinków plus, moi drodzy, bo mam tutaj taki folder o nazwie Zapas i w tym folderze o nazwie Zapas mam też jeden odcinek Chicken Invaders już cztery, moi drodzy, który właśnie w piątek się pojawi i najprawdopodobniej pojawi się do niego jeszcze drugi odcinek z tej samej gry Chicken Invaders, już nie trzy, moi drodzy, nie trójki, lecz czwórki. Ponieważ postaram się, postaram się dograć tenże odcinek. Tak, myślę, że, moi drodzy, powiedziałem o wszystkim. Jeżeli mielibyście jakieś uwagi, sugestie, suplementy, glosy, whatever, to chętnie je tutaj, moi drodzy, powitam. Tymczasem do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.